A więc jesteśmy po pierwszej poważnej wygranej bitwie. Um, Okej, skład siedem. Wyparcie wrogiego składu koło rzeki dało nam e, dobre miejsce do rozpoczęcia operacji. Chipsy są, można oglądać. Kapitan Bajoneta wydaje rozkazy.
Now we'll join the Army's Vassal Battalion in Operation Cloudburst to take back the bridge.
Teraz dołączymy do armii z Vassal w operacji Cloudburst, czyli... Mm, robisz kolację? Okej. Okay. Um, Cloudburst, czyli takie uderzenie chmur, wybuch, e, uderzenie z nieba, e, żeby odebrać e, most.
Militia forces will take the point, crossing the bridge and attacking the eastern camp.
E, siły milicji uderzą pierwsze, żeby zaatakować most.
Captain, crossing that bridge means breaching the enemy bridgehead.
Kapitanie, e, zaatakowanie tego mostu to znaczy, że uderzymy wroga czołem. Zadyma Cloudburst. Cloud to jest chmura, burst to taka seria, eksplozja. Można też zadyma przetłumaczyć, no myślę, że też dałoby się to przetłumaczyć tak. Yeah boy! Bułeczki gniecie. <laughs>
What sort of on-site backup and supplies can we expect from the army on this?
Czy będziemy oczekiwali, czy, czy możemy oczekiwać jakiegoś wsparcia e, ze strony armii w czasie tej operacji?
The plan calls for the army to commence its operation after we've struck the bridgehead.
No, czyli armia ma uderzyć po tym, jak przejmiemy most. Czyli uderzymy już na most.
Wait a minute. So we're just being offered up on a platter?
Chwila, moment. Czyli mamy... Czyli podajecie nas na talerzu przeciwnikowi?
I know how you feel. I felt that way when I was a militia foot soldier too.
Wiem, co czujesz. Też tak yy, miałem podobne, wielokrotnie miałem podobne odczucie, kiedy byłam w milicji sama. Sama byłam w milicji.
But sometimes being a soldier means taking on tough missions, even dangerous ones.
Ale czasami bycie żołnierzem yy, to służenie na misjach, nawet w tych bardzo niebezpiecznych.
Understood, Captain.
Rozumiem, kapitanie.
I'm not saying you're wrong, Faldio.
Co nie znaczy, że się mylisz, Foldio.
Breaching that bridgehead by ourselves is... It's going to be tough.
Samodzielnie przejęcie tego mostu będzie bardzo ciężkie.
Captain Varrot, may I go observe the area around the bridge?
Kapitanie Varot, czy mogę, czy Bajoneta, czy mogę e, obejrzeć ten e, most i otaczające go tereny?
Observe it? I don't mind, but what do you...
Chcesz go też obserwować, ale co ty... Co ty planujesz?
Welkin!
Jest Alicja!
Sergeant Melchiott, what is it?
Sierżancie, o już się, pani sierżant, sierżancie Melchiot, co się stało?
Oh, uh, sorry to interrupt the meeting.
O, przepraszam, że przerywam spotkanie.
We're finished, it's fine. Now, I assume there's a reason for your visit?
I, już skończyliśmy. E, nic się nie stało. E, jest jakiś powód do twojego najścia?
Yes, Captain.
Tak, kapitanie.
Welkin, I, I mean, Lieutenant Gunther, the squad, they're at each other's throats.
Welkin, znaczy, e, kapitanie, e, poruczniku Gunter, e, twój oddział rzuci, rzuca, rzucają się sobie do gardeł.
What?
Co?
Please stop them, sir. I tried to, but they... I couldn't.
Proszę ich powstrzymać. Próbowałam, ale nie chcieli słuchać.
You want me to break it up?
Walka w haremie, no. Tyle dziewczyn, no słuchaj. Wiesz, chyba im się, jak to się mówi, jak masz, jeżeli w małym, na małym e, terenie jest duża liczba kobiet, to w końcu ich okresy się synchronizują. I to jest potwierdzone naukowo. Te parę dni w miesiącu będzie ciężko.
I don't know. Maybe it'd be better to just let them have it out.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Może lepiej niech się wyżyją.
Let them have it out. You can't just ignore them.
Yes! Czacha, yes! Mieciu, no! <laughs> Co mają się wyżyć na sobie? Nie możemy tego ignorować.
I'm not ignoring them. I think it's important that they say what they're thinking.
Nie powinniśmy ich ignorować, ale to ważne, żeby mogli powiedzieć to, co myślą.
Butting heads over differing opinions can be one way to bring people closer together.
Długo zaczy- streamujemy już ponad godzinę, ale gadaliśmy o R P G-ach, więc teraz dosłownie zaczęliśmy pięć minut temu. To, że się sprzeczają i po prostu mają różne opinie, to część tego, co zbliża czasami ludzi do siebie.
Well, but... That may be, but I still...
Cóż, może i tak, ale wciąż uważam...
Look, you can't just sit here while your squad's tearing itself apart. It's not right.
Nie możesz tu siedzieć i czekać, aż twój skład rozdziera się, e, rozrywa się na strzępy. Musisz coś zrobić, tak nie można.
Now get a move on, sir.
Teraz weź i rusz dupę, sir.
Hey, I...
<laughs> Uuu.
Alicia?
Nasze więzy nie stają się silniejsze. Hej, Alicja!
Sounds like he's got his hands full.
O, widzę, że masz z nią pełne ręce roboty. Uff, stary, gdybyś ty wiedział.
It's all part of growing as a team.
E, to wszystko e, zacieśnia więzy waszej drużyny.
Hold on!
Chwilunia. No dobra, co się tu dzieje?
Okay, what's going on?
You really have to ask, Lieutenant?
Naprawdę musisz pytać, poruczniku?
It's either her or me, pal.
To albo ona, albo ja.
Who let her in anyway?
Kto ją tu w ogóle wpuścił?
You really think I'm gonna work with a dark hair?
Myślisz, że będę pracować z tym czarnowłosym czuczłem?
She'll blow us all up.
Prędzej czy później nas wysadzi. Poza tym, coś mi tu śmierdzi.
Besides, I can't stand the stink of her!
Jej przodkowie mają bardzo kiepską reputację.
Her type's got a bad reputation and everybody knows it.
Nie ma tu miejsca dla Darksenów.
No Darcsens allowed, you hear me?
Słyszysz?
Oh, yes.
Oj tak, słyszę cię.
I've heard everything you have to say.
Każde twoje słowo. To nie zmienia faktu, że jestem człowiekiem i też mam uczucia.
But I'm still a human being, the same as you. Besides, no evidence exists to substantiate what you call the Darcsen Calamity.
Poza tym nie mam dowodów potwierdzających teorię katastrofy Darksenów. To tylko mit.
It's a myth.
Excuse me?
Że co?
So what, you're calling me stupid now?
Uważasz, że jestem głupia? Przestańcie, dosyć.
Okay, boss man.
Dobra, szefunciu. Może to do ciebie dotrze.
We won't fight alongside no Darcsen.
Nie będziemy walczyć po jednej stronie z Darksenami.
What about that makes you understand?
Kolejne rzeczy, które nie będziemy robić, to brać rozkazów od narwanego żółtodzioba.
Orders from some hotshot greenhorn.
All right, fine.
Dobra, przyjąłem.
Now listen and listen good.
Teraz słuchaj, uważnie.
I'll have that bridge back in Gallia's hands in forty-eight hours.
Odzyskam ten most w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin. Teraz, jeżeli mój plan zawiedzie, w co szczerze wątpię, sam zrezygnuję.
Now, if my plan fails, which I doubt, then I'll resign.
I oddam skład siódmy w twoje ręce, Largo.
Squad seven will be all yours, Largo.
Ale jeżeli mój plan wypali, to nie tylko będziesz wypełniał moje rozkazy, ale też przyklaskiwał, kiedy je robisz.
If my plan works, you'll take my orders and like it.
Your funeral.
To twój pogrzeb, szefunciu. Pewien jesteś?
You sure about this?
Żebyś wiedział.
Yes, I am.
Ale momencik, Welkin?
But wait a sec. Welkin?
To nie u ciebie, nie. Welkin się za, za ten... Czyli tak, generalnie się kłócili, bo ta coś, czegoś się dowiedzieli o tej dziewczynie, że ona jest, nie wiem, z jakiejś organizacji, czy z czegoś, z jakiegoś miasta, nie wiem, o co chodziło tam. Ehm, no i też się nie podoba, że dowódcą jest ten młody koleś, młody koleś, dwadzieścia dwa lata ma, a nimi dowodzi. Starymi jakimiś weteranami.
Welkin?
Hmm? What's up?
What's up? Yes!
What's up? You just made an insane promise, that's what's up.
Co się stało? Właśnie złożyłeś e, szaloną obietnicę. Oto co się stało.
I'm sorry, Welks. I shouldn't have argued. This is all my fault.
Wybacz, Welsk, nie powinnam była wdawać się w tą kłótnię. To wszystko moja wina. I Sara to jego przyrodnia siostra, dla tych, którzy nie wiedzą.
It's nobody's fault, Ys. It's a war. We're all on edge here.
To niczyja wina. E, wszyscy jesteśmy, to, to, to wojna, wszyscy jesteśmy zestresowani. Alicja to taka... Welkin myśli, że to jego dziewczyna, ale nie bardzo. Nie, nie, nie układa im się za bardzo.
And this mission certainly isn't helping. It's little wonder the troops are upset.
E, no i ta misja też nie pomaga. Nic dziwnego, że wszyscy są tacy zestresowani.
Yeah.
No.
That's why pulling this operation off is the perfect way to bring the squad together.
Dlatego, e, jeżeli uda nam się zakończyć tę misję sukcesem, e, zjednoczymy skład. Czyli nasza drużyna będzie zjednoczona, jeżeli odniesiemy sukces.
That'd be great if it works.
To by było świetnie, jeśli się uda. Albo wszyscy zginiemy.
But how can you possibly hope to take back the bridge in just forty-eight hours?
Ale jak chcesz przyjąć ten most w czterdzieści osiem godzin?
Well, that's the hard part.
Cóż, no to, to ta trudniejsza część planu.
Aha!
Huh? Aha, what?
I was hoping, but there they are.
Miałem nadzieję, miałem nadzieję, ale oto są.
Isara, Alicia, think you can do me a favor?
I Sara, Alicja, możecie mi zrobić przysługę?
Sure, what is it?
Pewnie. O co chodzi?
You follow me?
Idziecie ze mną?
But that's... Is that even possible?
A, do you follow me? Albo idziecie ze mną, albo nadążacie ze mną? Czy jesteście ze mną na, na pokładzie? Harem przybył. <laughs> Do, do lasu.
Well, Ys, think you can make it by tomorrow?
Is, dasz radę do jutra?
Yes, I'll get to work on it now.
Będę... Tak, zabiorę się za robotę.
All right. I'll trust you on this.
Dobra, tym razem ci zaufam.
Thanks, Alicia. Well, let's get started.
Dzięki, Alicja. No to zaczynamy. Jakiś plan mają. Widzę, nam nie, nie, nie dzielą się z widzami. Mhm.
All right, let's hear this brilliant plan.
Dobra, no posłuchajmy tego twojego genialnego planu.
And it's too late to back out, boss man. You got that? So let's hear it.
Teraz za późno, żeby się wycofać, panie szefie. Dobra, dawaj. Wysłuchajmy tego twojego genialnego planu.
We're going to strike the enemy encampment on the east bank.
E, uderzymy na wroga, na wrogi obóz na wschodnim, na wschodnim brzegu.
Whoa, hold it. You're asking us to die for you?
Chwilę, moment. Czy ty chcesz, żebyśmy na ciebie rzucili się na ciebie, dla ciebie na śmierć?
One squad ain't breaching that bridgehead, buddy boy. That would be suicide.
Panie kierowniku, też dobre tłumaczenie. Um, jeden skład nie odbije tego mostu, e, panie koleżko. To było samobójstwo.
We're not taking on the bridgehead.
Nie, nie zamierzam odbijać mostu.
We're taking on this, the river.
Mówimy o tym, o rzece.
We'll use the fog as cover as we cross the river, then launch a surprise attack.
Poczekamy na mgłę i przy, przeprawimy się na drugą stronę rzeki i zaatakujemy ich z zaskoczenia.
Oh, come on. Is this just some game to you, boyo?
<laughs> O, weź. To, to nie jest jakaś... To nie jest gra, e, chłopczyku. Ehm, to, to, co ty sobie pogrywasz, chłopak?
Swimming a couple of foot soldiers over there ain't gonna do much if we got no tanks.
To, że przeprawimy na drugą stronę kilku żołnierzy, nic nie zmieni. Nie mamy czołgów.
Don't worry, I've got that covered. Isara?
Nie martw się. Zająłem się tym. Isara?
I've fitted the Edelweiss with water-resistant measures to allow for submersion.
<laughs> Wypełniłam e, Edelweiss, czyli nasz czołg, e, substancją, która chroni go przed e, wodą, więc jest gotowy do zanurzenia. Łódź podwodną zrobiła z niego.
It will only hold for a few minutes, but it should be enough to cross.
We are live on the yellow submarine. Wytrzyma tylko kilka minut, ale powinno to nas przeprawić na drugą stronę.
Hold on just a sec. Ships come through here. It's gotta be too deep for a tank.
Czołg podwodny. <laughs> Chwila, moment. Tędy pływają statki. To za głęboko dla czołgu.
We're covered. Look, see that over there?
Eee, mamy, mamy to nagrane. Nie martw się. Spójrz tam.
What's that? Grass?
Co to takiego? Trawa?
Missile reed, a tall aquatic plant found in the estuaries of some rivers.
Mistletoe, jak, e, jakaś roślina, jakieś wodorosty, e, które rosną na, w niektórych rzekach.
I noticed them when I came down to observe the river. This stretch runs shallow.
Zobaczyłem je, kiedy przybyłem, kiedy przyjeżdżaliśmy tutaj przez rzekę. E, e, w niektórych miejscach ta rzeka jest bardzo płytka.
Shallow enough for a tank to drive across. Trust me on this.
E, jest dostatecznie płytko, żeby mógł przejechać czołg.
First, the Edelweiss will cross over and clear out any Imperial patrols on the shore.
Najpierw Edelweiss przypłynie na drugą stronę i pozbędziemy się patroli. No tak, przecież ten Welkin jest tym znachorem, zaklinaczem ptaków i tych pszczółek, nie? Tam robił notatki, jakieś krzaczki rysował, nie?
Then Lieutenant Gunther will send up a flare, signaling the rest of us to follow by boat.
Wtedy porucznik Gunther wystrzeli flarę ze swojego nowego podarowanego pistolecika i da nam znać, żebyśmy przepłynęli na drugą stronę łodzią.
Right. Now let's get started. I'll see you on the other side.
Dobra, zaczynamy. Do zobaczenia na drugiej stronie. Oh yeah!
You hear something? Yeah, I do.
Słyszałeś coś? Mm.
What is it? Beats me.
<laughs> Nie wierzę.
The Edelweiss swims just fine. Fall in, sevens!
O wow. Po prostu wow.
Let me brief you on Operation Cloudburst. We'll be working with the Vassal Defense Battalion.
Dobra, teraz przeprowadźmy odprawę e, w, do operacji Cloudburst, czyli tej naszej zadymy. E, will be working. Będziemy współpracować z, z batalionem Vassal. Oddychali własnymi pierdami. No przez parę minut tak. E, tu jest wróg. I, e, po pierwsze nie wiedzą, że tam jesteśmy, po drugie jesteśmy za ich plecami.
Uderzymy w nich jak najszybciej i jak najmocniej jak się da, żeby wykorzystać zaskoczenie. E, musimy przejąć e, obóz, który stoi tuż przy, przy moście. Możliwe, że wróg e, wykryje twoje nadejście z upływem czasu. Więc jak najszybciej e, odbierz im obóz, inaczej wezmą wsparcie i to już nie będzie wtedy, no już będzie wtedy gorzej z tobą, poruczniku. Um. W okolicy jest wiele wrogich czołgów, ale większość z nich ma, jest wyłączona, nie ma załogi tam, mają wyłączone silniki. To znaczy, że nie zaatakują cię. Te, które są wyłączone, nie mają, nie palą mi się te takie chłodnice, te takie silniki z tyłu, więc to wiedzę, że są, w ten sposób wiesz, że są nieaktywne. Będziesz wiedział również, że mają zbiorniki z aragnitem rozsiane po okolicy. Jeżeli w nie strzelisz, wysadzisz czołgi i żołnierzy. dziesięć tur tylko mamy. U, kiedy Welkin zginie, wszyscy zginiemy. Okej, no dobra. Dobra, czas dobrać naszą załogę. Mamy wziąć dziewięciu. Uff, uf, uf, position, dobra. Nie możemy, dobra, mamy dziewięciu. Okej, Welkin jedzie. Alicję bierzemy. Alicja jest scoutem, więc ją weźmiemy sobie gdzieś tutaj. Um, Nancy bierzemy, nie? Nancy bierzemy. Z Alicją pójdą. Dwóch zwiadowców. Bridge, Bridge Stark. O, bo, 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 bo Largo pod, o jest tego Lancer. Gdzie jest nasza snajperka? Mm, Kobe. Ona jest tą nocną snajperką, prawda?
Tak, Night Vision, to jest ta nocna nasza snajperka. To jest dzień, więc bierzemy tą naszą snajperkę na dzień. Mm, dwóch trooperów. Mhm. Jeden lancer, też tak myślę. Mamy lan- gdzie są lancerzy nasi? <laughs> Ten koleś. Um, Lancer na dwieście pięćdziesiąt. Kto ma najwięcej hit pointów? dwieście osiemdziesiąt. On ma najwięcej. Manhater. Ona nienawidzi mężczyzn. To jest ta mężczyzna, to jest ta kobieta, która nienawidzi mężczyzn. Eee, ona jest uczulona na pyłki. Jesus. Jednego inżyniera weźmiemy. Słuchajcie, weźmiemy jednego inżyniera. Klaudia. Ją weźmiemy. Klaudię. Ona będzie po środku jaki inżynier. O, bo, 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 Lancer. Um, Nancy musi być oczywiście. Welkins nie próżnuje. Nie, nie, Welkins wie, co robi, słuchajcie. On takiego niby taki, taki gapowaty, ale on wie, co robi. On wie, co robi. Yoko Lone Wolf, samotny wilk. Mm. Lancer. Okej, weźmiemy tego. Um. I Shock Trooperów weźmiemy chyba ze dwóch albo trzech nawet. Largo. Ostatnio ten był jakiś uczulony, nie? Właśnie, on jest uczulony jakiś na miasto, tego nie chcemy. Strong Wielder, Big Sister. Damage boost? Uuu, okej, Wendy bierzemy. Ona ostatnio wymiatała Wendy. Nina. Mm, uh, Jane weźmiemy. Uh, Big Sister. Trzech Shock Trooperów bierzemy? Jak mówicie? Nancy jest. Mamy dwóch scoutów, snajpera, inżyniera, lancera. E, czy scouta wziąć kolejnego? Czy może snajpera? Chociaż nie. Rosji. Mamy czołg, także lancerów nie ma co brać za dużo, myślę. Nina. Jeszcze jednego weźmiemy, Shock Troopera. E, Imperator, Hater. Jeszcze jeden lancer, mówicie? Ostatni lancerzy mi się bardzo nie sprawdzili. Tank Killer. Chociaż mam niby dużo czołgów jest. Hmm.
Mm. Tank Killer. O, Tank Killer? Co, co to daje? Tego Pedzia weźmiemy, no Pedzio jest niezły. Tank Killer. Dobra, weźmiemy tego. Pedzia weźmiemy. Dobra. Mamy dwóch shock trooperów, dwóch lancerów, inżyniera, dwóch scoutów i snajpera. Dobry team, uważam. Zbalansowany. Eee, dobra. Eee, ba, ba, ba. Dobra, lecimy. Deploy. Let's go!
Operation Cloudburst is set to begin. I know you can all make this work.
Co się stało? Nic cię nie ominęło. Wybieraliśmy drużynę. Zdobywamy most. Obóz przeciwnika po drugiej stronie mostu. Przepłynęliśmy przez rzekę. Operation Cloudburst. E, zaczynamy operację. Um, e, jestem pewna, że uda wam się zrobić to, co zaplanowaliście.
Take down the bridgehead as quickly as possible. Squad seven, move out!
Przejmijmy most najszybciej jak się da. Skład siódmy. Wyruszamy.
All right, that's everyone. Ready to move out, squad?
Dobra, to wszyscy. Gotowi? Skład?
You're crazy. You know that, right?
Jesteś szalony, wiesz o tym.
Incoming message from Squad one leader Faldio Lanzet on the West Bank, sir.
Mam wiadomość od przywódcy składu pierwszego, Faldio.
Enemy company in motion, presumed headed east across the bridge toward our position.
Wrogowie zbliżają się przez most do naszych pozycji.
A full company? That's bad news for us.
Cała kompania to bardzo zła wiadomość.
We'll have to move fast. We're taking that camp before the cavalry rolls in.
Margines, squad deploy! <laughs> Dobra, musimy się poruszać szybko. Musimy przejąć tą obóz, zanim przyjdzie kawaleria.
Listen closely. This information could save your life.
Słuchaj uważnie, ta informacja może uratować twoje życie. Potencjał. Uh, every unit uh, possesses set. Tak, no to czytaliśmy to. Wady i te inne rzeczy. Uh, keep in mind, dobra. Okej. Mamy sporo tych, dobra. No dobra. Pierwszą bierzemy Nancy.
Just, um, leave it to me.